Cześć wszystkim, tutaj zenciak, jest to, słuchajcie, chyba najprawdopodobniej ostatni odcinek z Gildii Bait na tym serwerze, ponieważ no nic się już nie dzieje, graczy jest coraz mniej, także no niestety. Jeżeli chcecie więcej odcinków w ogóle z Gildią Bait, totalnie może nie takich gildyjnych, tylko na przykład jakąś rywalizację, to zostawcie lajka. Jeżeli wbijemy pod tym filmem 500 łapek w górę, myślę, że mogę takie coś zrobić, także klikajcie tego lajka. I oczywiście subskrybujcie kanał, z macie teraz na ekranie, klikajcie ten sam czerwony przycisk tylko tam na dole, żeby być na bieżąco z moimi filmami oraz chcę wbić w końcu 50 tysięcy subskrypcji, także wbijmy to, proszę, no. Generalnie zapraszam was jeszcze do sekcji komentarzy, żebyście napisali, jaki moment wam się najbardziej podobał, czy chcecie właśnie odcinki z Gildią Bait dalej, i zapraszam was również na mojego Discorda, link macie w opisie, oraz na mój serwer starmc.pl, myślę, że będziecie się dobrze tam bawić, także trzymajcie się i oglądajcie do końca, cześć! Jak zawsze historia musi od czegoś zacząć, a ta historia się rozpoczęła w ten sposób, że postanowiliśmy przebić jakąś gildię. Tak, postanowiliśmy przebić jakąś gildię, tylko niestety nie było tam żadnych członków, kurde, gildii przeciwnej, czyli tej, której przebijaliśmy, więc trochę tak szkoda, ale generalnie no jakoś nam to chyba super nawet nie poszło, tak szczerze.
No ja byłem w klatce 1 na 1 i
Mafia.
Kurczę, pieczone.
ten.
Też.
Ale to jeszcze nic, zaraz zobaczycie.
Ale mało przebija strasznie.
Bo najpierw muszę fosę przebić.
Co to jest za jakaś gildia B, A, I, T?
Trzeba zrobić.
To
To
To jest nasza akademia.
znaczy
Mamy akademię?
Juniorzy.
No.
Cześć.
O kurde, mogę go bić.
No, to wystraszony.
<laughs> Jesteś akademią, czyli mogę tobą pomiatać, skoro jesteś z akademii.
A ja zaraz tam.
To fajnie. To Miki, dawaj dwa refy.
Bo inaczej nie dostaniesz się do głównej gildii nigdy.
No i super. Wiem jedno. Muszę wam powiedzieć, bo nie było długo odcinka z gildii. Niedawno też nie było, ale mamy, słuchajcie, własną akademię. Mamy akademię BAJT. Nie wiem czemu tak się nazywa, ale okej, spoko. Mamy naszą akademię i są tam jacyś nowi chyba członkowie, też niektórzy z naszej, z Delicja na przykład i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale mamy akademię. <laughs> A skoro, słuchajcie, mamy akademię, to w końcu czuję się wyższy, taki wiesz, o co chodzi, że można nimi pomiatać trochę, wiecie, to są tacy kadeci. <laughs> No tak jest.
Nie baje jajo.
Już nie będę, żartowałem, przepraszam, nie powinienem tak traktować ludzi.
On tylko przybija.
jest jeden klocek, który nie chce się wysadzić, a jest najważniejszy. Bo nie mogę przez niego...
Musisz chyba trochę obniżyć i będzie idealnie.
Nie, bo nie mogę przez niego odpalić zegarka, a jak odpalę zegarek, to kilka sekund przebije.
Nie no, Prasno to jest zbudował trochę gorszym.
Wow.
No tylko nie, po prostu ten.
O, przebiło!
Dobra jest, no.
No i PogChamp.
On to
Szkoda, że nikogo online nie ma.
Ale tu się nie wbije.
Ej, dobra, ja chcę iść do góry, żeby się wbić do nich chorusami, czekaj, czy... Dobra, wbijam się tam.
Ale nie mam tyle TNT, ale to...
Cyk. O, PogChamp. Tak jak już mówiłem, no nie było mnie dosyć długo na serwerze i chyba się stęsknili się za mną. Stęsknili się za mną. Jak się stęsknili, jak tak myślicie, to zostawcie lajka. I w ogóle jeżeli wy się stęskniliście za tą serią z Gildii Bait, to dajcie znać. Ogólnie jeden z przeciwników skoczył do podziemi, czyli tam, gdzie pewna rzecz się stała, zaraz wam zresztą opowiem, oglądajcie do końca. I postanowiłem, że będę się tam bił do końca, serio, po prostu. Albo on przeżyje, albo ja. I oprócz tego, że prawie dostałem szału, dlatego ponieważ ten debil, no ja nie wiem, jak go inaczej nazwać, cały czas uciekał ode mnie i stawiał cały czas kobłęby za mną. No ja nie wiem, to jest jakaś pojebana taktyka. Dobra, typ ma skina Tobiasza i myśli, że wygra ze mną.
muszę być jedynka.
Dobra, i biegnę tam. O kurwa. Dobra, widzę tą przebitę. Ej, dobra, jestem w tej przebicie. Ja go gonię, mam wyrąbane. Do końca. O, jesteś tu!
Tędy się trzeba przekopać, bo...
Dobra, jednak potrzebuję pomocy. O kurwa.
Mogli się do
Ej, ale czemu w ogóle totem mi na hita spadł?
Ale no co tu jest?
Bo tu jest wejście.
Potrzebuję pomocy, Johnny.
20 sekund. No ja
A ty a, bo ty leżysz. To niemiło.
Dwójka leży.
A. To nie...
Nie pozostało nam nic innego.
O nie. Dobra, on chce, ale on chce sojusz, on chce sojusz.
To jest chore.
Bajejo, patrz.
Nagle się okazało, że obok właściwie nas leży ziomek z naszej gildii, czyli Johnny, na nokaucie i nie wiem, i umiera. Czeka na śmierć, nie wiem, czy obserwował, czy co, nie wiem, co on tam robił. Ogólnie najśmieszniejsze jest to, że to przez przypadek ja go zabiłem, bo ten ziomek jakby wtedy chciał sojusz i nie wiem, totalnie nie wiem, co się stało, naprawdę, misklikiem go zabiłem, przepraszam. Ale spokojnie, zebrałem jego item i mu oddałem, także spokojnie, chill out. Tak dawno mnie nie było na serwerze, że okazało się, że nasza gildia i że w ogóle wszyscy to chyba już mają elytry na tym serwerze. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem.
A zenciak jak
Czemu ty masz elytrę, co jest?
Ja też mam.
No.
Teraz ma elytrę.
Przelecieć zenciak?
Dobra, no, daj.
Zenciak, wiesz, ile kosztuje elytra?
Czekaj, chodź.
Nie wiem.
Dwa staki koksów.
Dwa staki koksów.
To możecie mi dać stack.
Możecie sobie trenować już, no. Ale proszę mnie nie bić.
Uuu, to jest życie, chłopie.
Kwalifikacja.
Nie, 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 ja nie zamierzam. Ale koks.
Oczywiście Idol Prosmok jakimś cudem się wywalił i leżał sobie. <laughs> Nie wiem, to jest Idol Prosmok po prostu. Następnie postanowiłem, że pozwiedzam naszą akademię Gildia Bait. Pozdrawiam. Już chcieliśmy zabić, nie? <laughs> Czemu wy jesteście w akademii wszyscy? Co, my skończyliśmy grę? No, czy jak?
Nie.
Nie, po prostu.
Po prostu w akademii jest lepiej. S.
O, no.
Bo nas cały czas przybijają.
W międzyczasie wpadłem na genialny pomysł zrobienia oszusta naszej akademii i postanowiłem, że biję ich i do zabicia, znaczy oszusta, takiego oszusta, że chciałem ich później podnieść, ale na początku chciałem ich zabić, później ich podnieść, wiecie, o co chodzi, ale się okazało, że wyłączony jest PvP w sojuszach. <laughs> Mogę go zabić?
Ile? Ja dostałem właśnie...
Czekaj. Rozmok, okej.
Jestem oszustem! Jestem oszustem!
Zenciak, tylko wiesz, że nic nie zadaje.
Zrobił?
Jestem oszustem.
Zenciak nic tam nie zadaje.
Wiedziałam, że to kiedyś nastąpi.
Nie no nie, nigdy to nie nastąpi niestety. Dobra.
A to tylko po jednym można
Nara, panowie.
Ja to po jednym.
A, no to nie działa.
Dawaj, patrz.
<laughs> Fajna ta gildia, podoba mi się.
No.
Ale nasza jest lepsza. Znaczy z wyglądu jest ładniejsza.
My mamy jeden dzień dopiero tą gildię.
Nigdy w życiu już nie otworzę tych skrzynek, skrzynki, elo. Ja tak poważnie to otwierałem sobie skrzynki, opening magicznych skrzynek, ale jak zawsze, no, jest jak jest, to jest hazard, jestem hazardzistą i zawsze wszystko tracę. Dobra, opening wala. 4 klucze, Byniu.
Trafiłem szóstkę.
Uwaga. Turbo drop na 5 minut.
Ej, pomoże ktoś?
Słabe. Uwaga, lecimy dalej.
Nie no, Zenciak, szanujmy się.
Zenciak to mój kumpel.
Ja chcę bardzo.
Perły, no to znowu
Daj.
Dziękuję.
beka. Lecimy dalej.
Szóstka będzie, ostatni kluczyk to będzie szóstka. Ja trafiłem, to ty też trafisz.
Granat sieci. Znowu gówno. Nie opłaca się kupować tych skrzynek, są useless totalnie.
Serio? Co ty nie powiesz?
Weź ktoś rozwal obsa.
Silk Touch. <laughs> No to beka. Mogę jedynie tyle powiedzieć, nara. Także moi drodzy, to było na tyle z tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, dzwonek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Sorki, że dzisiaj w tym odcinku nie działo się aż tak dużo. Ale muszę się znowu rozgrzać, muszę znowu zacząć jakby grać i tak dalej z gildią. I mam nadzieję, że złapiemy znowu te flow. Mam nadzieję, że może jeszcze się pojawi jakiś odcinek, w sumie może jeszcze jeden z tego serwera, ale zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.